A, że też jeszcze listopad pozwala na takie harce w świeżej wodzie, niezamarzniętej. Jest radość, jest zabawa. Nie daj się mały, nie daj się. Jest taki mały, młody kaczorek, oni go tak, wiecie, jak go traktują. Na końcu jest łańcucha. O, kaczor. I moja piękna też tu jest, tak? Jest moja piękna. Jestem bardziej jej stadem chyba niż reszta. Jak tylko mnie wyhaczy gdzieś na podwórku, to, to leci w moją stronę. I zostawia swoją rodzinę. Zostaw tego kaczora, tego buzie. Ojejku, biedny. Biedny, mały taki. No. Także piękne słoneczko, słuchajcie, świeci. Piękna pogoda. Jeszcze o, można sobie na bosaczka pochodzić. Się odelektryzować. Swajowo. Taką jesień uwielbiam właśnie. Dajcie znać, jak tam u was jesień, co u was słychać. Kaczowego, kurowego. Wreszcie mi się udało moje koguty oddać. Więc już jest trochę luźniej. No. I mam nadzieję, że zima będzie spokojna. Bez upadków. Chodź, moja piękniusia, chodź, się nie bój, chodź. Chodź, misia, chodź. No. Także z gęsią życzymy wam dobrego popołudnia. Pa!